Hej, z tej strony Wiki Movies i witam Was w piątym odcinku Five Nights at Freddy's trzy. Teraz y, będziemy grali w noc piątą. Dobra. To nie chcę mi się z nim rozmawiać. To jest jakaś ręka i się... Na początku jak załączyłam właśnie tą y, piątą noc, to właśnie była tutaj ta ręka. Ja się strasznie wystraszyłam, bo myślałam, że no, że wiecie, no, że za niedługo ta ręka już, wiecie, będzie przede mną, no w ogóle ta postać, co, co widać tą rękę, będzie przede mną, no i no i zrobi mi jumpscare, no i przegram, a tego bym nie chciała. Siastry i tutaj w tej nocy jest aktywny. Oj, muszę się przesunąć. Teraz mi się właśnie ręka... Jezus Maria. Freddy. Jezu, jeden flagiero. Szybko. Wiecie, co trzeba zrobić, żeby uniknąć właśnie jumpscare'a Freddy'ego? Trzeba yy, po prostu się na niego nie patrzeć. No wiem, no po prostu się nie da czasami na niego nie patrzeć. Ale na przykład jak on będzie y, tam właśnie tutaj przychodził, jak tutaj sobie przychodził przed chwilą, to właśnie żeby mieć na przykład, y, y, żeby mieć akurat włączone albo właśnie y, system restart, y, to właśnie to menu, albo kamerę. Okej. Jest. Jezus Maria, jak się wystraszyłam. Teraz to już tak na poważnie. Ale wiecie, ta gra dla mnie nie jest aż taka straszna, żeby wiecie, krzyczeć i jakoś sikać bajki czy coś. Szybko, szybko. Jezus Maria! Yy, nie będę po prostu tak krzyczeć, żeby po prostu nikogo nie przestraszyć. Yy.
Nagrywam się. No dobra, to jest Springtrap. Mój kolega właśnie... Co to ma? Jest już druga. Uff. Się boję. Wiem, że i tak nie przejdę tego. Aha, dobra, dobra, dobra. No, Jezus Maria! Jezus. Jak ja się wystraszyłam. Będę defensive. Jest mega. Jaka ona jest tutaj słodka. Ojejku, jejku. Cicho. Ciszej tam. Cicho. Tak, tylko się nie posikaj, dobra? No patrzcie, no przed chwilą tu był. Spojrzałam na kamerę czwartą. Już. Jezus Maria, to jest Chica? Jezus, tak. Przygotujcie się na jumpscare Chiki. Jezus Maria! Tak się już przestraszyłam. Ej, jest czwarta! Czwarta! Nie przejdę. Springtrap tu będzie na sto procent. Nie, ale jest ten. Eee, Freddy. Oby mi się nagrało, proszę. <laughs> Właśnie mam coś tam. Filmik z piątej nocy. Gdzie on jest? Springtrap. Oj, boję się. Szat. Słyszę go, jak chodzi po wentylacjach. Noc piąta, piąta A M. Wiem, nie przejdę tego i tak. Uff, już się boję. Wiedziałam. Wiedziałam. Patrzcie, nie przebiegnie. No i będzie fajnie, będzie fajnie. Proszę, no nie mrugaj. Nie, no nie mrugaj. Mm.
Spokojnie, spokojnie. Jeszcze raz. Wiem, że przegrałam. Nie musisz mi tego przypominać. Nie, nie, nie. O, dobra, już. Ha, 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 ha. Gdzie ty? Wracaj się mi tutaj. No, bo to wszystko przez niego. Już dwunasta i ja w defense. No. No, chodź tu. Come to me. Jezus Maria. Misiasty. O, trzy rzeczy naraz. Jak fajnie. Mm, moje. He. He, he. He. Śmieszne. <laughs> Kurwa. Um, zawsze mi od... Jezus! Jakżem się zlękłam. Boże, się boję. Mangle. Jezusie. Szybko, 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 szybko. Nie patrz, nie patrz, nie rób piesiąt groszy. Proszę, nie rób. Nie rób piesiąt groszy. No, jakim cudem? Przecież tam był tylko... Jest tu, jest tu, widzę cię. Wiosna jest tuż za rogiem. Zauważyliście, że jak stoi przed wami, to ma... To jest inny, a jak jest właśnie tutaj przy rogu, to jest w ogóle inksza inkszość.
trzy, dwa, jeden, zacznij mrugać. No, mrug, mrug, mrug i sprint. Boże, ta jego ręka. <laughs> Dobra, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!